Dzień dobry, witamy w kolejnym vlogu, wiecie co? Dzisiaj przyjechaliśmy motocyklem do Todi na wspaniałe wodospady. Naprawdę wyglądają przepięknie, my już je z drogi widzieliśmy. No i zachęcająco to wygląda. A zaraz wy też je zobaczycie. Patrzycie może, że stroje niezbyt motocyklowe? No nie, nie motocyklowe.
30 stopni jest.
30 stopni jest. Stwierdziliśmy, że spokojnie, powolutku sobie pojedziemy, że tak powiem, tempem <laughs> jechaliśmy naprawdę, tempem skuterowym jechaliśmy.
Nie jechaliśmy powolutku.
Ja już nie pamiętam, kiedy ja tak wolno jechałem.
To tylko było 120 czy 140 na godzinę.
Nieprawda, nie wolno tyle w Italii.
Ale drogą szybkiego ruchu, więc wolno, wolno.
Nie wolno, ona was tutaj oszukuje. Dobra. O!
<laughs>
Jestem ja tylko. Jechaliśmy wolno. I gdzie tu możemy bilety kupić?
Toaleta.
Toaleta, toaleta. Gdzieś było biuro niby biletów. Chyba tam. Na końcu, aczkolwiek nie wiadomo. Gdzieś znajdziemy. Za daleko pojechaliśmy, znaczy za blisko zaparkowaliśmy, na to wychodzi. Bo bilety... Musieliśmy iść po bilety teraz. Koszmar. Ale powtarzam, jechaliśmy powolutku, tempem skuterowym. A więc okej, bilety kupione.
Tak.
Bilet kosztuje 12 euro. Do tego dokupiliśmy poncho, bo wszystko wskazuje na to, że tam można dość mocno zmoknąć.
Będziemy się ponczować.
No i mapę, aczkolwiek jest tylko w języku włoskim, ale poradzimy sobie.
Poradzimy sobie.
Mapa to bardziej wizualnie, o co chodzi, gdzie pójść. Jak będziemy chcieli poczytać, to w internecie coś znajdziemy. Teraz się dość w sumie spieszymy, ponieważ woda leci tylko do godziny 13, o ile dobrze wyczytaliśmy. Więc pomimo, że nie jedliśmy śniadania, tak się wyrwaliśmy dzisiaj, to śmigamy najpierw zwiedzanie, a potem dopiero obżarstwo.
Nie. Bo później włączają dopiero od 15, 2 godziny musielibyśmy czekać.
Tak, więc śmigniemy to, że tak powiem, do południa. No nie, już po południu, bo jest po 12. Dobra, idziemy, chodźcie. <laughs> Słuchajcie, sprawdzenie <laughs> biletu było typowo włoskie. Z daleka tylko. Pan się nawet nie ruszył.
Jogurcik właśnie jadł.
<laughs> Czy my pokazaliśmy mu bilety, czy cokolwiek innego, to on nie wie tego, ale jest okej, idziemy dalej. Oj, szybko tutaj. Może Zobaczcie, jak to wygląda. I gdzieś tu jest tama, nie wiemy gdzie, bo ta woda nie leci ciągle. Podobnoż.
Tak.
Ale nie jesteśmy pewni. Idziemy. Ale dowiemy się tego i na pewno wam o tym opowiemy. Mam nadzieję, że się dowiemy.
Jak wyłączą wodę o 13.
Ale jest tu tak orzeźwiająco, bo jest już 30 stopni. I tu ta woda się unosi. Jest tak orzeźwiająco, no mega.
Ja już widzę, że będziemy mokrzy.
Dobrze, że wzięliśmy to poncho. Normalnie jest taka fajna, orzeźwiająca mgiełka. Zobaczcie. Tu jeszcze chyba nie trzeba, ale u góry widzę już ludzie chodzą w tym poncho, bo tam już jest bardzo mokro. Oj. Ale fajne są te wodospady. Powiem wam tak, upał to jest coś przyjemnego. Ta woda się wszędzie w powietrzu unosi. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. No coś wspaniałego, jest tak orzeźwiająco.
Jest tak pięknie, że normalnie musicie tu przyjechać.
Spróbujemy podejść tam do góry. Będzie na pewno ślicznie. Idziemy. A się tylko nam zdjęcia robi. Fajnie zrobiony pomnik. Leży jakaś szata, leży jakaś księga.
Pisarza. Do Byrona.
Gondo Gordon
Gordon Byron. Byron. George Gordon Byron.
Byron. Chyba. Niestety nie znamy pana, ale popatrzymy w internecie i będziemy wiedzieli, o co chodzi. Teraz, aby przejść na drugą stronę i tam do góry, do tych wodospadów, musimy przejść mostem na drugą stronę. Jest tu mościk. Woda, zobaczcie, taka zielona. Zielona, no nie, taka jakaś nieładna.
Seledynowa.
Nie podoba mi się.
Seledynowa.
No powiedzmy, że seledynowa, no. Zielona. No, dla mnie. Ale idziemy, zobaczymy tylko. Ta woda chyba nie płynie akurat z wodospadu, tylko z tej rzeki, do której ten wodospad wpada, bo on to nie jest jakby kontynuacja, tylko to jest po prostu rzeka, do której wpada ten wodospad. Dobra, idziemy dalej. Wchodzimy na mostek.
Ale ryb.
Wyglądają jak karpie, pyski mają, ale są...
Ale ile ich jest, zobacz.
No. Na pewno są fajne. Tak, jest ich sporo. Ogromne.
Nie?
Wiecie co? Ta woda tu wszędzie płynie, są wszędzie strumyczki jakieś. Bardzo fajnie to wygląda. Idziemy teraz na dół. No nie wszyscy tu idą, ale jest chyba po co. Zaraz zobaczycie. Pewnie już słyszycie ten hałas, ale bosko to wygląda. Piękna kaskada. Ależ ta woda się rozbija tutaj o to. A poza tym wiecie, jaka tu jest wilgotność? To jest niewiarygodne, prawda? Czuję się w powietrzu wodę. Szkoda, że nie można podejść tam bliżej, ale naprawdę fajnie. Jest chłodno, wilgotno, przyjemnie, po prostu <laughs> naturalna klimatyzacja.
Przyjemnie, przyjemnie.
Kasia, zostajemy tu.
Tak, pięknie jest.
Dobra, idziemy teraz do góry. Zobaczymy, co u góry jest fajnego. Dobra, atakujemy górę. Tu jest jeszcze ogród botaniczny, ale do niego zejdziemy później, bo chcemy zobaczyć jednak, jak ta woda płynie i chcemy dojść na wyschnięty wodospad. Ale mamy 45 minut, myślę, że zdążymy. Nie jest daleko. Znaczy w linii prostej jest blisko, ale wzniesienie jest porządne. Więc znowu ja, chuda kuska, dyszę już jak parowóz.
A my, grubaski, potrzebujemy ciut więcej czasu.
Teraz zawsze dyszę, a teraz to już w ogóle. Ale dobra, nie poddajemy się, idziemy. Następna kaskada. Oczywiście jest tu kilka odnóg, dlatego tych kaskad jest sporo. Ale tak jest często na takich większych wodospadach, że tych odnóg jest tutaj sporo. I tu mówią, żeby założyć poncho. Na razie jesteśmy twardziele, nie zakładamy jeszcze. Ale myślę, że chyba nie będzie aż tak źle. No dobra, robi się wilgotno. Już jest schody, chodnik jest mokry, ale nie jest ślisko. Idziemy dalej. Oj, trochę wody. Woda po chodniku płynie. Ale pięknie to wygląda, zobaczcie.
Siadamy?
Obiektyw zachlapany, ale idziemy. Myślę, jak będzie tak dalej, to to poncho nie jest jakieś obowiązkowe. Jest ciepło, jest przyjemnie. No tu może trochę więcej wody, ale też nie ma tragedii, słuchajcie. Ale nurt jest porwisty.
Czekaj, bo mi zachlapało.
Wszystko zachlapane, okulary, wszystko. I tu chyba zmokniemy. Tak mi się wydaje. No tak, tu trochę chlapie. Trochę mocniej. No tu, że tak powiem, pada trochę. A muszę was wyczyścić. Zapluci byliście, że tak powiem. Ale to jest mokro. Tylko słuchajcie, jest tak ciepło, że to poncho może nie jest potrzebne. Bo jest aż przyjemnie. Człowiek taki zmoczony trochę. Fajnie. Słuchajcie, właśnie się zorientowaliśmy, że to jest taka jakby droga powrotna. Bo tam w jednym miejscu nie można było wejść. Więc cofniemy się, idziemy dalej do góry, a będziemy wracać tędy. W deszczowym miejscu. No tu pada ekstremalnie.
Chcesz poncho?
Ale fajnie. Słuchajcie, jesteśmy w najwyższym punkcie. Po prostu leje. Naprawdę. Ale cudownie. Mimo że tak mocno pada. O! I tak wyglądają, oj. Tak wyglądają kaskady w Terni. Kupcie poncho. Ja, chyba że nie będzie zimno. Tak jak dzisiaj jest ciepło. To kask chować, bo napada mi do kasku. To co, pomału schodzimy na dół. Idziemy coś zjeść. Idziemy już na dół. Prowadzi fajna ścieżka. Wzdłuż cały czas tych kaskad. Już nie jest tak mokro, ale my, jak widzicie, <laughs> Asia i ja jesteśmy cali mokrzy.
Bo byliśmy mądrzejsi, nie braliśmy poncza.
No ale...
Panie, nie malujcie się.
Aha! <laughs> Ale siła tej wody tu jest ogromna.
Zobaczcie, wszędzie są nabitki. Można sobie dla tych, co lubią. Opisane są roślinki, jakie rosną.
Dla miłośników roślin pełno takich tabliczek.
Zaraz wejdziemy na kolejny mostek. Ja jestem ciekaw, czy w ogóle coś słychać, jak ja mówię. No bo jednak ta woda robi ogromny hałas. I tu jest mostek. Klimatyczne miejsce. Tu tak ten hałas już ucichł. Woda sobie płynie, bardzo wartko. No i pomału dochodzimy do miejsca, z którego przyszliśmy.
Zanim wsiądziemy na motor, musimy coś zjeść i się wysuszyć przede wszystkim.
Tak, ale wiecie co? Tak, <laughs> mamy dwie fajne rzeczy, które lubimy tutaj.
Tak.
Jesteśmy we Włoszech i są food trucki, więc idziemy pojeść do food trucków. Jak
Są pancety. Nie, panini jest. Panini.
panini jest, różne rzeczy są. Oczywiście ja zdradzę tutaj Włochy i jeżeli będzie mięsko szarpane, to zdecydowanie <laughs> mięsko szarpane. Zobaczcie, tutaj chyba można spróbować trufle. Nie wiem, ile taki słoiczek kosztuje.
Se vuole la degustazione è gratuita.
Jest trufle.
Yes, white.
Yeah.
No, this is black.
Jest schwarz, ja? Black. A wie viele kostet?
Black.
Ist eine, how much?
This one.
Mogliś probieren, ja?
Allora, you can try.
Yeah.
Yes. This is a black truffle and this is white truffle with mushroom.
Zobaczcie. Jest. Czarna, spróbuję czarnej. Słuchajcie. Dość specyficzny smak. Chyba wezmę jeden słoiczek.
This white.
A teraz biały spróbuję. Białe moim zdaniem lepsze. This white. White und schwarz.
White and black.
Black.
Big or small?
Groß. Groß. A, was ist das?
Yeah, pistachio and truffle.
Aha. A tu pistacje.
This
Ale forsy tu zostawię, słuchajcie. A. Here?
is pesto with basilico.
Pesto. Mhm. Okej. Pistacje. White, black.
Okay, that's it.
Okej. Please. Yeah. Więc zakupy zrobiłem.
Pay with card?
Tak. Jak przystało na dobrego turystę, znaczy dla nich dobrego. Pewnie przepłaciłem, ale jest to naprawdę smaczne. Pan ładnie pakuje torebeczki. Kosztowało nas to 42 euro, te trzy słoiczki, ale naprawdę bardzo ciekawy smak. I zobaczcie, kaskada zamiera. A więc moi drodzy, jak widać, woda prawie wcale już nie leci, już takie resztówki. No i kierujemy się do motocykla, znaczy najpierw coś zjeść. Ale to chciałem wam powiedzieć, jest to najwyższa kaskada w ogóle w Europie, ona ma 165 metrów. Ten tutaj odcinek taki bardzo wysoki, tam jest 80 czy 85 metrów spadek, więc naprawdę bardzo dużo. A nazywa się ona Marmor. Chodzi o marmur, ponieważ sól i wapń, która się tutaj osadza i jakieś tam inne minerały, w słońcu imitują biały marmur, a to nie jest marmur. Więc to tylko taka imitacja. Ale bardzo fajne miejsce.
Polecamy, nieprawda?
Więc dobra kanapka z panino con porchetta. Po prostu myślę, że to jest taka szynka pieczona. Bardzo smaczna, już pan dał nam spróbować. Więc sobie takie dwie kanapeczki weźmiemy. <laughs> Ten język jest tak melodyjny, ja uwielbiam. Mimo, że pan <laughs> tylko po włosku mówi. <laughs> Jest super. <laughs> Więc mamy nasze jedzonko. To jest nasze śniadanie dietetyczne. A się już wyciąga. <laughs> <laughs> O pół do drugiej śniadanie.
Do drugiej.
Nie było czasu dzisiaj jakoś zjeść. I zobaczcie, taka bułeczka.
Z szyneczką i ser na ciepło.
Szyneczka, ser. Bardzo fajne. Jest na ciepło. 6 euro, 6 euro.
6 euro sztuka.
Sztuka. Dużo, mało, no nie wiem, no tak wyglądają to. Czy panini i tak dalej, to są wszystko w tych podobnych cenach. Ale bardzo na pewno dobre, bo mięsko pan dał nam spróbować, dlatego wiemy. Dobra, zabieramy się do jedzenia. Wiecie, jak zwykle, kto je. Najprawdopodobniej moją kanapkę ona też pożre, bo wiecie, ja nigdy, jak widzieliście na vlogu, ja nigdy nie jem, tylko Asia je ciągle.
No, no. Tak, tak, oczywiście. Pyszne jest.
Spójrzcie, gdzie jesteśmy. <laughs> Jesteśmy opodal Bolzane. Tam daleko tak widać. Gdzieś tam w oddali. Tu widać jakiś blue camping. Sprawdźcie sobie, ale wydaje mi się, że to jest bardzo fajny kemping. My próbowaliśmy tam sobie zarezerwować miejsce, ale niestety już nie było. O ile to jest ten, ale chyba z fajnymi miejscami nad samą, w pierwszej linii. A przyjechaliśmy, zobaczcie, obejrzeć zastygłą lawę. Zobaczcie, jakie słupki. I to jest właśnie zastygła lawa. To jest takie miejsce. Asia lubi takie rzeczy, więc przyjechaliśmy. Ja może mniej. A Asia jest fascynatem takich rzeczy. Ona siedzi i ona już mi każe do Neapolu w ogóle jechać, ja tam, bo podobno tam, bo tam zaraz wulkan wybuchnie, więc to niech ona sobie jedzie sama.
Bardzo mi się podobają. Bo tam zaraz wulkan wybuchnie.
Ja pojadę w innym kierunku wtedy. Więc podjechaliśmy zobaczyć tutaj. Bardzo fajnie.
Formacja piękna jest.
Pewnie nie dla wszystkich, ale dla takich osób jak Asia. To jak ktoś ma ochotę, może sobie poczytać. Miejsce fajne, warte zobaczenia. Tyłki nas już trochę bolą. Nasz dzielny rumak przywiózł nas tutaj w to miejsce. Zrobiliśmy już dzisiaj bunią 100, chyba 60 czy 70 kilometrów. Do kempingu mamy może 20, nawet nie pewnie. Więc będziemy pomału wracać na kemping. Chyba że do Bolzany podjedziemy. Bardzo ładne miasto. Ale może nie dzisiaj. Do Bolzany to jutro może. Ale nie motocyklem, czymś innym. Tak mi się wydaje.
To wejście, ale
Asia już tam chciała, że tak powiem, wejść i pomacać, ale nie chce się wspinać.
Tak.
Nie wiem, czy to jest bezpieczne, tam wchodzenie i macanie tego, bo niektóre wyglądają, jakby miały spaść.
Ale widać, jak się podupywał i czarny ten jest.
No.
Fajny.
No ja bym tam nie wchodził. Asia oczywiście tak, bo Asia to wszędzie wlezie i...
No fajnie to wygląda. Pięknie to wygląda.
Co, jedziemy chyba na kemping, na jakieś aperolka, prawda?
Tak jest.
Schłodzić się.
Bo się gorąco zrobiło.
Tak jest. Tu jest chłodniej, bo tu jest chyba 30 stopni, a po drodze jak wracaliśmy z wodospadów, było nawet 33,5. Więc tu trochę chłodniej, ale i tak 30 stopni to do jeziora wiecie jak się wchodzi. Po prostu wchodzi się. Dobra, jedziemy się wykąpać.
Siorbniemy tylko wodę.
Wody tak, dużo pijemy wody, mamy baniaczki ze sobą, każdy ma swój.
Fajne są.
Trzymają świetnie temperaturę, zawsze jest chłodne wszystko. I to długo, 2 dni. Więc dobra, jedziemy na perolkę. Odpalamy naszego dzielnego rumaka i ciśniemy na kemping.
Poklepiemy po dupci, żeby szybciej jechał.
Tak, tak. No, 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 no.
<laughs>
Bunia, bunia. Dobra, jedziemy.